Cześć! Dzisiaj wraz z Neroxem podsumujemy Wam cały nasz 2022 rok. Co prawda tylko podczas końcówki rozpoczęliśmy ekipę, ale cały rok przyniósł nam łącznie takie wyniki, jakie zaraz powiem Neroxu. Najpierw ja przeczytam ogólne, czyli takie, jakie zrobiłem od 2020, kiedy rozpoczynałem kanał. 41,3 tysiąca wyświetleń. Jeśli chodzi o czas oglądania w godzinach, jest to 508,8, a subskrybentów zdobyłem łącznie 320. Ale jeśli chodzi o sam rok 2022, jest po prostu przełomem i może przeczyta to Neroxu.
A więc wyświetleń było 28 tysięcy,9. Czas oglądania w godzinach było to 367,8 oraz nowych subskrybentów doszło 219.
Co daje nam wynik? To był rok, który... W sumie macie teraz screeny, które porównują wam oba te lata. Rok 2022 i wszystko, co się zaczęło. Więc jeżeli odejmiecie sobie wszystko od tych głównych, to będziecie mieli, ile robiłem w poprzednich latach. Zdradzę, że w 2021 doszło mi 60 subskrypcji. Więc dziękujemy wam za oglądanie. Mam nadzieję, że wam się podobało. Subskrybujcie. Przebijamy tą liczbę w tym roku. Lecimy przez styczeń daily. No i co? Do zobaczenia!